Siemano ziomy, siemano ziomale. Ja jestem Wysoki Niski, a wy oglądacie Zjedz to ziom wideo! Ha! Zdarza się nieraz o poranku złapać smaka, mam dla ciebie coś lepszego od zestawu Big Maca. Zdarza się nie wiedzieć, co do garnka włożyć, a ja wiem, co robić, ja wiem, co robić. Lubicie filmiki o gotowaniu? Lubicie śmieszne filmiki? Zapraszam was na międzynarodowe zestawienie pięciu dziwacznych kanałów kulinarnych na YouTubie. Ty, orety, mam dziurę w potworze, muszę zmienić ubranko. Tak lepiej. W pierwszym zestawieniu będzie reprezentant Polski. Sheben, bo o nim mowa, myślę, że jest największym kucharzem na polskim YouTubie. Skąd to wiem? Zmierzyłem okapem. Zobaczcie, dokąd mu sięga okap. Do czoła? Do nosa? Do brody? E -e.
Miksujemy blenderem.
Sheben, jak na naszego rodaka przystało, lubuje się w polskiej kuchni.
Dodam, bo lubię. Nalać. Po prostu, żeby to miało dobrą konsystencję, bo to tylko dla konsystencji. Zaryzykuję, proszę Państwa. Bo, a, bo lubię. Oto pięćdziesiąteczka dobrej polskiej wódeczki. Szklankę wódki. To jest porcja dla, na jedną osobę. Proszę zobaczyć, jak dokładnie zostało to y, wymierzone. W sumie najważniejszy składnik wódka. Proszę Państwa, jest weekend, poniedziałek, więc co będziemy sobie żałować. Następnie, no, bo lubię, ja akurat lubię troszeczkę żubrówki. I co ważne, proszę Państwa, żeby dodać tą trawkę z żubrówki. Ona nada taki smak raju.
Ale oglądanie jego kanału moim zdaniem należy obejrzeć od jego największego wynalazku. Ten człowiek opracował lek na raka. Zobaczcie jego odcinek o homeopatii.
Niektórzy używają wody, zwykłej wody przygotowanej, tudzież mineralnej do tego celu, ale udowodnione jest, że alkohol, alkohol mocny, czterdziestoprocentowy lub mocniejszy, jest dużo lepszym nośnikiem e, tej dobroci homeopatycznej.
Z czym ci się kojarzy Szwed? Taki przeciętny, zwykły. Z tym? Może z tym? Albo z tym? Ale nie zapominaj, że stamtąd pochodzą także wikingowie. Ten koleś wygląda na tak wkurzonego, że mógłby nawet trzasnąć obrotowymi drzwiami. Jakby mógł, to szpilki pod paznokcie powsadzał. Albo nie wiem, jakby zaraz miał skończyć się weekend.
Vaniljsocker och bakpulver!
Mimo to ten program jest naprawdę merytoryczny. Możecie dowiedzieć się z niego, jak ugotować szwedzkie potrawy.
Nästa gång äter vi en granskog! Eller en tallskog.
Naprawdę.
Dags att koka kaffe!
Co ciekawe, udają się one nawet samemu autorowi. Następna w zjedztoziomowym zestawieniu jest ekipa z krainy klonowego liścia.
Representing the North Side, C to the Anada, bitch.
Tym razem mamy do czynienia z jeszcze większą ilością brodatych świrusów.
It actually smells great in here. Keep doing what you're doing.
Ci kolesie robią dużą szamę. Taką naprawdę dużą. Na przykład na święto Dziękczynienia proponują kanapkę z indykiem. Kanapka ma sześćdziesiąt dwa tysiące kalorii i zawiera między innymi cztery indyki.
More and more Thanksgiving classics to create the ultimate Thanksgiving sandwich experience. But it weighs more than your family's Thanksgiving meal.
Chłopaki serwują również podobne hamburgery.
Sausage and black label cherry wood bacon patty.
Nie wiem, ile ważyły same kanapki, ale tłuszcz w nich ważył szesnaście kilogramów. Ale spoko! Robią też dietetyczne sushi. Tyle, że jego składnikami są pizze, zapiekanki, frytki i, i tym podobne frykasy.
Who's there? Interrupting cow. Interrupting cow who? We took everything that you can't eat on The Biggest Loser and put it in this bad boy.
Deser chłopaki zaserwują ci lody. Oczywiście duże. Oczywiście z mięsa. A do ich przygotowania używali wiertarek i innych narzędzi budowlanych.
If you've never used power tools for cooking, or you never built your own meat cone apparatus out of metal materials, then did you actually even cook?
No i tak jak Sheben, oni też lubią.
It's like the corduroy pants of condiments. I'm not down, but my brother is.
Z Kanady przenosimy się na zupełnie inny kontynent. Gospodarzem programu jest Francis, ale program jest z Azji. Nazywa się Gotuj z psem. Ale nie, wcale nie chodzi o jedzenie psów. Wspominałem o Francisie? Francis jest francuskim pudlem i jest gospodarzem tego programu.
Francis fajowo mówi po angielsku z japońskim akcentem.
Hi, I'm Francis, the host of this show, Cooking with Dog. Cover the tray with plastic wrap and let it sit in a relatively cool place for thirty minutes to one hour.
Drugą połową programu jest e, japońska pani, która już nie mówi po angielsku z japońskim akcentem, za to wyśmienicie gotuje. Program jest niesamowicie merytoryczny, zobaczycie w nim mnóstwo japońskich przepisów pokazanych krok po kroku, jak je przygotować. Czasami może być problem ze składnikami lub narzędziami, mimo wszystko warto to oglądać i wprowadzać takie rewolucje we własnej kuchni. Nadszedł czas na ostatniego w naszym zestawieniu. Reprezentant Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej. Znowu zapytam was o skojarzenia. Jak wygląda typowy weganin?
No nie wiem.
Czy to jest taki gość? A co by było, gdyby on przygotowywał potrawy na ołtarzu?
If too little is made,
Przy pomocy rytualnego noża.
we begin this ritual with the chopping of several vegetables.
W rytm szatańskiej muzyki.
Start with your onions and mushrooms, for they take the most time. Using a medium low heat, they can cook down while you can make the rest of the describe.
Taki właśnie jest vegan black metal chef.
It's easy.
Ten program jest merytoryczny. Znajdziecie w nim całe mnóstwo fajnych wegańskich przepisów na całkiem ciekawe potrawy, ale każdy ma dodaną tą właśnie mroczną stylówę. Do każdego kawałka, do każdego przepisu jest napisany oddzielny kawałek, który opowiada, jak masz gotować.
Box of noodles fits perfectly all along the Satan's plan.
Nic bardziej szalonego od Vegan Black Metal Chefa nie znam, więc w ten sposób kończymy nasz odcinek z jestoziomowego przeglądu zwariowanych kanałów na YouTubie. A ja jak zwykle żebram o łapki w górę i na YouTubie, i lajki na Facebooku, i szerowanie na Facebooku, jeżeli te kanały was zaciekawiły. Obejrzyjcie je i polećcie moją listę swoim znajomym, żeby również mogli zapoznać się z tymi ho, ho, ho śmiesznymi filmikami. Trzym się ziomy! Zdarza się nieraz o poranku złapać smaka, mam dla ciebie coś lepszego od zestawu Big Maca. Zdarza się nie wiedzieć, co do garnka włożyć, a ja wiem, co robić, ja wiem, co robić. Elo, ziomy i ziomale, zjedz to ziom na pełnym szale. Żarcie, które smakuje doskonale, zjedz to, zjedz to, napełniaj talerz stale.
Dlatego, jeżeli na przykład nie chce nam się gotować, można wypić szklankę, dwie tego oto ziołowego napoju.